For Manchester City, coming off the pitch, number 10, Jack Grealish.
Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu.
Coming onto the pitch, number 7, Raheem Sterling.
To może być wyrównanie. Doskonałe teraz zachowanie w obronie. Zagrożenie oddalone. United na skrzydle. Czy wykorzystają wolną przestrzeń? Udana teraz interwencja w defensywie. Skuteczny blok i zagrożenie oddalone. De Bruyne. Mahrez. Choć nadal przegrywają, cierpliwie konstruują akcję, próbują podejść pod bramkę rywala. Shaw. Manchester City traci piłkę. Piłkę przyjmuje Jadon Sancho. Ma teraz szansę na gola. Powstrzymał teraz rywala w ostatniej chwili. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Brawo, brawo Ederson. Klasa, co za interwencja.
Substitution for Manchester City.
Manchester City zmienia zawodnika.
Number 8, Ilkay Gundogan, to be replaced by number 20, Bernardo Silva.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Co tu się dzieje? Co za interwencja? Sędzia przerywa grę po tym przewinieniu. Będzie kartka czy tylko upomnienie? Szansa na powiększenie prowadzenia. I piłka w siatce! Dla strzelca rzutu karnego wykonanie swojej powinności nie było szczególnie trudne.
Zawsze się powtarza, że rzuty karne to loteria i tak było tym razem. Jeśli stoisz na bramce, musisz wybrać, w którą stronę się rzucisz. Tutaj widzimy mylną decyzję i piłka ląduje w siatce.
Goal for Manchester United, number 18, Bruno Fernandes.
Na razie 2-0.
Teraz piłka znakomicie przerzucona nad linią obrony. Groźnie.
This is a message for all supporters.
Dobrze zablokowana ta wrzutka, ale muszą pozbyć się piłki.
Can you please remain seated after the game and your tickets will meet you at the turnstile.
Dobra teraz interwencja Laporta. Udaje mu się przechwycić piłkę.
Thank you.
Ależ interwencja w polu karnym. Uwaga, jest faul, proszę Państwa. Będzie stały fragment gry w newralgicznym miejscu. Nie wiemy, kto podjął pierwszy decyzję, ale w obu zespołach zobaczymy na boisku nieco świeżej krwi. Ale przymierzył! Wykonywanie rzutów wolnych to prawdziwa sztuka!
Cieszą się piłkarze, cieszy i trener. Teraz wszyscy razem dają wyraz swojej satysfakcji. Bardzo miło się na to patrzy. Teraz na tej powtórce dobrze widać, jak złożył się do tego uderzenia. Posłać taki opadający liść to wymaga nie lada techniki. Bramkarz chyba nie miał tu większych szans, ależ pięknie przymierzył z wolnego.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka.
Goal for Manchester City, number 17, Kevin De Bruyne.
Mamy teraz wynik 2-1.
Substitution for Manchester United, coming off the pitch, number 25, Jadon Sancho.
No i tak to jest, proszę Państwa. Kiedy wynik jest korzystny, to trzeba poszanować piłkę.
Coming onto the pitch, number 34, Donny van de Beek.
Bruno Fernandes. No i nie udało mu się zatrzymać rywala. Rodri. O, dobrze teraz adresowana piłka nad głowami obrońców. Zagranie dochodzi do Mahreza. Gol! I mamy remis! Choć wydawało się, że nie unikną już porażki.
Ależ teraz radość całej drużyny. Podbiegają uczcić gola razem z trenerem. W takich chwilach widać, jaka łączy ich zażyłość. Wydawało się, że zespół broni się ostatkiem sił i w końcu straci bramkę. Tymczasem wyszedł z akcją i wykorzystał, że obrona przeciwnej drużyny trochę jakby przysnęła w tej sytuacji. Zanosiło się na wyrównanie, ale to nie znaczy, że menedżer ma się z tego cieszyć.
Goal for Manchester City, 26, Riyad Mahrez.
Po wyrównującym golu mamy 2-2.
Ależ tutaj nam się zrobiła atmosfera na trybunach, na boisku nadal remis. Fani obu ekip wierzą, że pomogą przechylić tutaj szalę zwycięstwa na swoją korzyść.
Wymanewrował rywala, ależ to było ładne. Bardzo dobrze teraz w obronie blokują. Dośrodkowanie nie trafia tam, gdzie miało trafić. Obrońca go teraz odpuścił. I oto przy piłce Rodri. Była okazja. Bramkarzowi pewnie zrobiło się gorąco. Tymczasem piłka opuszcza boisko.
Substitution for Manchester United.
No i zmiana w Manchesterze United.
Number 17, Fred, to be replaced by number 31, Nemanja Matic.
Ronaldo. Bruno Fernandes. Świetne teraz zachowanie. Znowu są przy piłce. Zostały 2 minuty do końca regulaminowego czasu gry. Manchester City z jeszcze jednym atakiem w samej końcówce. Może nie skończy się remisem. Bernardo Silva! A i tak, nie ma gola! Co za parada!
No, ratuje teraz swojej ekipie remis w samej końcówce spotkania. Wzmaga się jeszcze doping tych fantastycznych fanów. Czerwone Diabły spróbują powalczyć o zwycięską bramkę.
Shaw. Ma trochę przestrzeni, może próbować wrzutki. To może dać zwycięstwo! To może być korner na wagę zwycięstwa. United ma szansę rzutem na taśmę zdobyć przewagę. Teraz z rogu na 11 metr.